Pachami da olong tanya.
Okontiran, <laughs> thank you. You are a very good baby. You my baby, yeah? No, NomPoy przyleciała ze szkoły, nawet się nie przebrała, tylko rozpakowuje prezenty, bo dostała dzisiaj śliczne prezenty. Ciocia Dorotka przyjechała z mężem, oni są u mnie w hoteliku i zrobili taki fajny prezent. Zabrali ją ze sobą do sklepiku i ona se tam wybierała, kazali jej wybierać, co sobie tylko zażyczy. I to są właśnie te jej najważniejsze rzeczy.
អត់ទេ អត់ទេចេញ
<laughs> Najważniejsze rzeczy jej to są spineczki takie różne. No, <laughs> no i Kikuś, oczywiście Kikuś przyszedł też do zabawy. I tutaj.
អូយជូតខ្លាំងណាស់
A pokaż to. O, ale very art, yeah? Nice, ale szczęśliwa, ona lubi te pierdółki.
គេ កូច
Ale Kikuś. A Kikuś tu się sznureczkiem bawi od kamery. Ale śliczne.
អូយ បានមកខ្ជូតនេះអូយ ខ្ជូត
O, very art, yeah?
ហើយទៅគៀប4ទៀតណាអើយអើយអើយកុំមកប៉ះមកខ្ញុំ
Ale fajowski.
ហើយ ជាមួយនឹង ប្រទេស ចាស់ទៀត នេះប្រទេស របស់ខ្ញុំ ទៀត ហើយជាមួយនឹង អា ស្អី គេនេះទៀត
A tutaj, o, cały taki zestaw tych kredek kolorowych, ale śliczne, very art. O, this one, następne kredki takie kolorowe.
ហើយជាមួយនឹងក្តារខៀនទៀត នេះ
Ah, this one is very good. You remember you lost this one. This one is very good. Taką tablicę dostała. Taką tablicę do...
ហើយ ជាមួយនឹងប៊ិចឆក់ទៀតនេះ
A, i tu portfelik, linijka, gumeczka.
ហើយ ជាមួយនឹងតកៀបរបស់ខ្ញុំ
Co tam jeszcze? O, i gumeczki.
ហើយជាមួយនឹងអានេះទៀត ជាមួយនឹងអានេះ ទៀត
I do włosów. O, ale fajoska. Tutaj, can you say to? Can you say to, hey, boy? Because this your friend buy for you this one, is named Dorota. We to say you like this. Thank you, Dorota.
Thank you, Lota.
<laughs>
Lota.
Thank you, Dorota.
Thank you, Alota.
<laughs> No. No, szczęśliwe dziecko. A ona jeszcze oprócz tego, to nie wszystko, bo ona dostała całą taką kupę, to this one Dorota give you? To cały taki plik dostała ciuchów jej przywiozła z Polski, takie ładne ciuszki. Także szczęśliwa, tu jest jej właśnie te, i tu jest jej królestwo. Jej ciucholand jej. <laughs> A ja jej kupiłem parasoleczkę taką ładną, bo teraz pora deszczowa, to ten, przyda jej się parasoleczka. Także you are happy?
Yeah.
Very happy?
Yeah.
To by, o kontira.
អរគុណធីរ៉ា
<laughs> O, ona już sobie teraz układa wszystko, to jest jej królestwo. Muszę jej zrobić tutaj takie półeczki dodatkowe, bo tutaj już ona nie ma miejsca. Będę musiał zrobić jej z bambusa takie ładne te półeczki, żeby jej się to wszystko ten, bo jej się tak zbiera coraz więcej, coraz więcej. Dużo znajomych przyjeżdża i przywożą jej różne takie te. Już wiedzą, co ona lubi. Dobra, I make it for you shelf like this. No point. I make it like this, like this, like this, yeah? Okay? Similar or like this one, yeah? You put everything on the shelf, okay? Thank you very much.
Thank you very much.
Dzisiaj robię flaczki drobiowe. Kurczę, tak już długo, długo. Ja tu robiłem już raz flaczki drobiowe, ale to dawno temu miałem taką przyprawę do flaków i robiłem. Ale teraz mam już tyle przypraw. Teraz ci znajomi, co przyjechali z Polski, zaraz pokażę, co mi tutaj przywieźli ciekawego. I jak tu flaczków nie robić, tak? I jeden wór, drugi wór, <laughs> trzeci wór, czwarty wór <laughs> i piąty wór. Majeranek to jest jedna z najważniejszych moich przypraw tutaj, bo ja ten majeranek tak, ja robię dzisiaj flaki, ale ten majeranek właśnie mi jest bardzo potrzebny do robienia kiełbasy, szczególnie do białej. Do białej kiełbasy, białej, idealnie, idealnie pasuje do białej. No dzisiaj będą flaki, wszystkie te przyprawy mam co do flaków, są potrzebne, ale na koniec daję dużo, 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 dużo majeranku. I co jeszcze daję do flaków tutaj, co ja odkryłem, to tu jest ten taki przecier paprykowy. To jest, ja zaraz to pokażę. To wygląda, to jest taki słoiczek. I to jest taka jakby, Taki koncentrat paprykowy, że tu on jest taki, nie jest taki bardzo pikantny, ale właśnie do flaków idealnie, bo ja lubię flaki, jak są takie czerwone. Czerwone i bardzo pikantne. I jeszcze co ja dostałem takiego ciekawego? Aha, to jest najważniejsze. Chrzan. Chrzan osjakowy. Dostałem takich sześć słoiczków. No i oczywiście Lechu mi przywiózł śledzie. Śledziki, bo tutaj śledzi nie ma. Śledziki. Także dzisiaj będą pyszniunie, tylko ja muszę tak, no ja na razie rozgotowuję tego kurczaka, ja na razie rozgotowuję, żeby on się rozgotował mocno, żeby go oderwać od kości, żeby takie same tylko były, no wiadomo jak tam flaczki, prawda? Także teraz sobie wypiję kawkę. No ja dzisiaj tylko jedną kawę wypiłem, teraz sobie wypiję kawkę i biorę się za ten. Tam panowie, widzę, panowie działają i to ostro. Oni teraz wożą tam do tych, wożą piasek tam do tych, no, tam gdzie są, gdzie te pomieszczenia, to oni piasek wyrównują to, bo tam było takie puste, bo oni zrobili fundament i no i tam takie puste zostało i oni tam ładują tam piasek po prostu. No ten, usiadłem sobie na schodkach i tutaj, bo <clears throat> mam chwilę czasu jak zwykle. Tu chciałem się odnieść do takiego jednego komentarza, do takiego, to jest stwierdzenie, to nie jest tam jakiś, to nie jest tam jakiś komentarz obraźliwy, czy jakiś, no nie, nie, no po prostu przeczytam go i się odniosę troszeczkę do tego, bo akurat ja coś mogę tutaj powiedzieć na temat tego trzeciego świata, bo tutaj jestem. Napisał Mirosław Dworakowski. No, ten pan już chyba tutaj się tutaj już uczestniczył parę razy w tych komentarzach. Przeczytam tak. Do trzeciego świata przyjeżdżają tylko niedorajdy z 1000 dolarów w kieszeni, bo w cywilizowanych krajach znaczą mniej niż zero. A więc tak, po pierwsze, ja nie spotkałem się tutaj z nikim takim, który by tutaj przyjechał z 1000 dolarów, bo jest to po prostu nierealne. Jadąc na drugi koniec świata i mając tylko 1000 dolarów w kieszeni. Tutaj przyjeżdżają, ja po prostu chciałem cię naprowadzić na dobrą drogę, bo ty pewnie tutaj nie byłeś, a ja tutaj jestem i mogę coś na ten temat powiedzieć.
Tu przyjeżdżają ludzie, którzy naprawdę mają pieniążki, chcą tutaj inwestować, chcą tutaj coś budować, chcą tutaj wynająć ziemię. To są przeważnie ludzie zabezpieczeni, którzy mają tam zaplecze swoje finansowe. Ja mówię na podstawie tych osób, które poznałem tutaj. Nie spotkałem się z czymś takim, z taką niedorajdą, która by przyjechała tutaj z 1000 dolarów w kieszeni. No bo to jest po prostu jest nierealne. No, 1000 dolarów to nawet nie będzie miał na bilet powrotny, żeby wrócić. W kieszeni, bo w cywilizowanych krajach znaczą mniej niż zero. No właśnie, co to są te cywilizowane kraje, a co to jest ten trzeci świat, skoro tyle ludzi, którzy gdzieś tam pracowali, przez ileś tam kilkadziesiąt lat i nie chcą mieszkać w tym cywilizowanym świecie, tylko chcą tutaj mieszkać w trzecim świecie. Coś w tym jest. Także ten cywilizowany kraj, to jest takie, to jest tak żeśmy się umówili na to, że to jest, bo tam wielki postęp, bo to to, bo to to. Trzeba spojrzeć też na to z innej strony. Jak ten cywilizowany kraj, do jakiego stanu może doprowadzić ludzi, że oni po prostu nie chcą już tam mieszkać i chcą się przeprowadzić do tego trzeciego świata. Te osoby, które w większości osób, te, które tutaj u mnie były, których znam, ja mówię tutaj o Polakach, ale tutaj jest mnóstwo jeszcze innych ludzi ze Stanów, z Wielkiej Brytanii, z Francji i tam z innych krajów. Oni również się tutaj przeprowadzają, oni tutaj wydają swoje te oszczędności i swoje, bo mają tutaj po prostu spokój. Także mniej w krajach znaczą mniej niż zero. No właśnie nie, no to jest błędne, no muszę cię wyprowadzić w błędu. Naprawdę, nie, ja wyprowadzając się z tego cywilizowanego świata, nie znaczyłem mniej niż zero. Znaczy, może to nie, bo ty może nie mówisz o mnie, nie? Ale w każdym bądź razie ja jak tutaj przyjechałem, to przyjechałem z jakimś zabezpieczeniem, żeby tutaj po prostu jakoś zacząć egzystować. Także panie Mirku, panie Mirosławie Dworakowski, chyba teraz nie przekręcę twojego nazwiska. Błędne jest to twoje stwierdzenie tutaj, że do trzeciego świata przyjeżdżają tylko niedorajdy.
Ja chyba może jakiś dodatkowy klub założę, klub Niedorajdy, bo już jest jeden klub założony, klub nierozgarniętych, czyli to my tu, którzy jesteśmy w Kambodży. Ja nie wiem, czy to nawet nie twoje było to stwierdzenie, że nierozgarnięci przyjeżdżają. Być może, bo to taki styl jest, a teraz jest napisane niedorajdy, że niedorajdy przyjeżdżają. Może założyć klub niedorajdy <laughs> teraz w Kambodży. Także to tyle. Może zaraz zobaczę, może jeszcze jakiś będzie komentarz. No tutaj w większości te komentarze, bo ja tam się odnosiłem do takiego jakiegoś hejterskiego komentarza wczoraj. No i tu wszyscy tam mówią, żeby się po prostu nimi nie przejmować. I no ja wiem, że to jest, no tak by było lepiej nie przejmować się, ale to nie jest takie, no to jednak nie jest takie proste, bo się przeczyta taki komentarz i wiadomo, że ten komentarz jest, nie zgadza się z tym, co ja myślę, nie zgadza się z tym, co jest faktycznie, no to troszeczkę mnie rusza no i odpowiadam na ten komentarz. Pani Jagódka 33 napisała tak, bo ja tam wczoraj chyba też na temat pani Jagódki coś mówiłem. Pani Jagódka napisała tak: Panie Rysiu, mieszkam w Niemczech i też muszę uważać. No i tu coś po niemiecku napisała, ale nie wiem, co to jest, bo by mnie wyśmiano, a pan jest Polak. Polski, to pana rodowity język. To, czyli pani się odnosi do tego mojego niepoprawnego języka, który ja używam. Widzi pan, jak pani Bronisława mówiła przepiękną polszczyzną, jak była u pana. Bronia, ta, która się teraz przeprowadziła do Tajlandii. Po tym poznaje się ludzi z klasą. Artysta powinien mieć klasę, a pan mało, że ubliża ludziom. No właśnie, pani Jagódko, może byś mi napisała, gdzie, w którym momencie ja komuś ubliżyłem. Bo ja sobie tego nie przypominam. Ja, żeby nie wiem, jak był hejterski komentarz, to ja nikomu, naprawdę nikomu nie ubliżam. Jak było, że artysta powinien mieć klasę, a pan mało, że ubliża ludziom, sam to przed ubliżaniem się broni. To hipokryzja. No nie jest to hipokryzja, bo ja nikomu nie ubliżam. Jest pan ignorantem, no czyli jestem głupkiem, tak? Według pani widzenia, czyli jestem głupkiem. Czyli klub nierozgarniętych, klub nieudaczników, klub ignorantów może jeszcze.
Założyć. I wie pan co, jak się panu za koszulę wleje, to wtedy pan spuszcza z tonu. A jak wszystko idzie dobrze, z pana wychodzi cham i prostak. No widzisz, Jagódko, no. No bardzo brzydko, no nie? Cham i prostak, no. No może prostak tak, może prostak, ale nie cham. <laughs> Także Jagódko, no... Może nie powinienem czytać w ogóle nawet tego komentarza. No tak bardzo, bardzo, bardzo nieładnie, nie? Ja tam do pani się tak w życiu nie odniósł, że jest pani chamska i prostacka. Ja bym tego nie zrobił nigdy, takiego czegoś. No i pani klasa, bo tu pani wspomina o klasie, niby tej klasie, a tutaj używa pani takich słów cham i prostak. Ludzie z klasą nie używają takich słów na pewno. Ja może tam nie zdążyłem, może nie odpowiedziałem na wszystkie tam, jak mogłem, to odpowiadam na te komentarze. O, kogucik się odezwał. <laughs> Może ja na wszystkie tam nie odpowiadam, ale tam czasami daję serduszko albo coś takiego, bo teraz też dużo znajomych i ja to tak szybko robię w locie, także ja bardzo dziękuję za te wszystkie takie budujące, fajne komentarze, które mnie tam uspokajają, żebym ja się nie przejmował tymi hejterskimi. No, tak jak powiedziałem, no, że trudno, nie jest to łatwe nie przejmować się tymi komentarzami, skoro się nie utożsamiam z tym, co jest napisane, prawda? O, kogucik. No, także wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za te miłe komentarze. No, jak jeśli jest komentarz taki nawet jakiś tam krytyczny w moją stronę, ale on jest jakiś tam konstruktywny, taki podparty jakimiś tam racjonalne to jest jakieś tam tłumaczenie, to tak, to ja się zgadzam oczywiście z tym, nie? Ale jeśli to są bzdury takie, jak ktoś tam pisze, że tu przyjeżdżają no, ludzie nieudacznicy z 1000 dolarów w kieszeni, no to są takie bzdury, no. To jest, nie wiem, czy to jest takie pisanie, aby pisać tylko na ten komentarz, to lepiej w ogóle nie pisać, albo usiąść chwilę, się zastanowić i napisać coś konstruktywnego, takiego popartego, że na przykład znam takiego pana, który przyjechał i miał 1000 dolarów i przyjechał do Kambodży. No to ja bym wtedy inaczej do tego podszedł. A tak to jest takie wyssane z palca, bo to nie jest absolutnie prawda. No.
I ja ten dzisiaj ten troszkę płotu zrobiłem. Miałem chwilę czasu, troszkę płotu zrobiłem. Zaraz pójdę tam, zrobię nagranie. No, bardzo ładnie wygląda ten. To jest ta część, co żeśmy wcześniej zrobili. Tu wbiłem tą tabliczkę Rich Life taką, może ja ją jeszcze ją poprawię troszkę, żeby ona była taka bardzo wyraźna i jeszcze może zrobię jeszcze jedną reklamę, taką większą. No i tu dzisiaj żeśmy zaczęli tą stronę, o tutaj widać tą stronę i to się fajnie, bo ten bambus jest zielony i on się integruje tutaj fajnie z tym, co rośnie. Bo tutaj rośnie bambus i to tak fajnie teraz, fajnie pasuje razem z tym. No tu troszeczkę żeśmy oczyścili, Lechu trochę oczyścił tutaj. Troszkę już żeśmy przykręcili. Może dzisiaj, jak będę miał chwilkę czasu, a ja mam zawsze chwilkę jakąś czasu, to jeszcze troszeczkę poprzykręcam dzisiaj. No ten płot tak jak widać, no jak on się... No to już było, to już nie da rady, to już wszystko jest takie o. Nie da rady, bo już to już było konieczne, żeby to zmienić. No taka kupa już jest, taka jest kupa już tego, no, tego starego płotu wyrwanego. Ja to później podpalę, niech to jeszcze troszeczkę podeschnie, bo teraz po parę dni padało i to jeszcze jest takie mokre. Jak to podeschnie ładnie, to ja to spalę. No to jedyny sposób to jest palenie. To jest najlepszy sposób tutaj. No, także bardzo fajnie. No, tak jak ktoś mi tam powiedział, żeby tego nie malować. Ja nie będę tego malował, bo to ładnie, bardzo ładnie współgra z tą zielenią, która tutaj jest. Ślicznie to wygląda. No, bardzo ładnie. No i tu jest, o, i tutaj widać, jak to ładnie jest zintegrowane z tym bambusem. Płotek i bambus. O, tutaj jakie są dwie te przykręcone, a jedna sztachetka jest naturalna. Także bardzo fajnie to jest. No, idę tam zobaczę do środka, co tam się dzieje. Pusto, Leszek gdzieś poszedł z kolegą. Znajomi pojechali, Dorcia i Zbyszek pojechali do miasta. O, bo dzisiaj Pol był. Bo Pol załatwia im konto bankowe, żeby sobie mogli tutaj otworzyć. A oni przyjechali na krótko, także na krótko tak za bardzo niechętnie otwierają konto bankowe, ale jest to do załatwienia. Oni się zameldowali, bo to zameldowanie jest potrzebne. Oni się zameldowali u mnie, ja im dałem taki podpis, także będą mogli jutro już sobie otworzyć to konto. Tutaj taka ciekawostka, o, to Te kapselki, co tutaj są, to są wygrane od picia piwa. A tu są dolary. 1, 2, 3, 4. Także tu jak się pije to piwo Kambodże, to jest, no praktycznie jest co drugie wygrane. Czasami się trafi też taki boks, że prawie wszystkie są wygrane. Także z tym piwem tutaj, z tym piciem piwa tutaj to jest takie, no to jest takie wciągające, bo wypije się dwa piwa i na przykład wygra się dolara i jedną puszkę, no to już praktycznie te następne dwa, jak się kupuje, to się ma je za darmo, plus jeszcze wypłacają pieniążki. <laughs>